Mam kolejne pomysły i nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze, no.
Słuchajcie, zamorzyła nam się Dębska Noc Muzeów. W maju, w zasadzie na zawsze na zakończenie maja, udało nam się stworzyć imprezę dla małych i dużych, taką naszą dębską dobranockę.
Że można malować takie tęcze i że jest popcorn i wata cukrowa.
Najbardziej właśnie chyba jeżdżenie autobusem, zwiedzanie tam na górze, na wieży kościelnej.
Przyjechaliśmy z bicyklem i z wystawą w sumie 16 zabytkowych rowerów, z wystawą o nazwie Od bicykla do Reksia. Bicykl jest w takiej formie mobilnej, oprócz tego, że prezentuje jazdę bicyklem, to także dzieciaki mogą wskoczyć tutaj na górę i robimy takie malutkie kółeczka. Mogą poczuć się jak młodzi cykliści. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Dużo pracy, ale cieszymy się, bo o to chodzi.
A stoisko mamy tutaj troszeczkę urozmaicone, bo mamy różne ptaki, które przyjechały ze mną. Staramy się z tego miejsca troszeczkę i młodzieży, i osobom tutaj starszym przedstawić te ptaki z bliska. Pokazujemy je w pełnej swojej okazałości.
Jeździło się fajnie. Było też bardzo fajnie tutaj, bo jest muzyka i jest bardzo fajnie.
Chciałyśmy stworzyć przestrzeń dla dzieci, żeby mogły rozwijać się w sposób bardzo pozytywny i w sposób zabawny, bo chemia jest zabawą i trzeba to dzieciom pokazywać. Dzisiaj dowiedziały się trochę od nas, co to jest chemia, jak można się nią bawić i przede wszystkim one się świetnie bawiły, więc atmosfera była niesamowita.
No i tu mi się podoba, że zaraz będę jeździła autobusem i no tak fajnie jest.
Cieszymy się, że impreza się z każdym rokiem rozwija, jest moc atrakcji dla małych, dla dużych. My to podkreślamy, bo my chcemy, żeby ta impreza była dla wszystkich. I jest dlatego różnie tematyczna i coraz więcej mamy punktów.
Wszyscy w bardzo dobrym humorze, także super udana impreza moim zdaniem. Pogoda dopisała. No na wieczór teraz zrobiło się trochę chłodniej, ale to już akurat jest finał imprezy.
Było ekstra. Graliśmy dzisiaj spektakl Teatru Endlera pod tytułem Pan Andersen. Tutaj widzicie głównych bohaterów, między innymi właśnie pana Andersena.
Pana Mima.
Pana Mima. Było bosko, naprawdę. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy tutaj szczekali, warczeli, klaskali i udawali Nowy Jork, bo poczuliśmy się dzisiaj w Dębem Wielkim co najmniej jak w Nowym Jorku.
A zamysł też jest taki, że nie da się przejść ich wszystkich. Zawsze zostaje taki niedosyt, który mamy nadzieję, że Was buduje, by z niecierpliwością czekać do kolejnej edycji. Kochani, bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom DębeNocki, a także wystawcom, bez których nie byłoby tej imprezy. Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy na kolejne odsłony!